Polacy się pytają, jak to możliwe, że nawet w kraju ziemniaczanym, szanowni państwo, ziemniaki są w tej samej cenie co w Hiszpanii, a nawet tam są tańsze, prawda, a tylko i wyłącznie u nas są co chwilę jakieś tam promocje, gdzie próbuje się nam wcisnąć rzeczywiście tańsze ziemniaki, ale brudne, trzeba je umyć i w znacznej części po prostu zgniłe i popsute. Szanowni Państwo, tak się Polaków robi w ciula, żeby tutaj nam zamydlić oczy. Polacy dalej nie dowierzałem, jak to jest, że w takim przepięknym, szanowni Państwo, ciepłym kraju, gdzie nie trzeba używać gazu, wciska się nam, szanowni Państwo, że ten kraj się zawala, ale to proszę zobaczyć, szanowni Państwo, dzisiaj u nas jest na przykład w Gdańsku 4 stopnie w nocy, drastyczne litry, hektolitry gazu trzeba zużywać, żeby ogrzać swoje domostwa, tysiące złotych miesięcznie będzie trzeba płacić obecnie na ogrzanie swoich domostw, a jak nie, to będzie trzeba w zimnie siedzieć i będzie trzeba chorować. Tak nam właśnie Unia Europejska stworzyła nasze życie, szanowni Państwo, że nam się wciska, że my mamy sobie kominy zaklejać, a w tym samym czasie, proszę zobaczyć, w Hiszpanii w nocy mają 21 stopni, na Teneryfie, na Gran Canarii i tak dalej. U nas jest, widzicie, prawie 0 stopni, czyli trzeba bardzo dużo gazu, jest bardzo zimno, prawda? No możesz oczywiście sobie grzać dodatkowo bardzo drogim drewnem, które musisz ogarniać mniej więcej średnio 2 godziny dziennie i wąchać ten dym z tego pieca, prawda, i tak dalej, i tak dalej, więc w Polsce zaczęła się totalna tragedia. I się ludzie pytają, jak to jest możliwe, że nam się Polakom wpaja, że w Hiszpanii jest jakaś bieda, że w Hiszpanii, szanowni Państwo, jest jakieś bezrobocie, a to <laughs> bezrobocie jest najmniejsze właściwie w ciągu ostatnich 30 lat, chyba odkąd było monitorowane, bardzo małe bezrobocie, no ale nam się wpaja, że tam bardzo się mało zarabia, choć się zarabia na rękę 2 razy więcej niż w Polsce, na przykład Auchan, prawda, Alcampo i inne zagraniczne korporacje są zmuszone do płacenia 2 razy wyższej płacy minimalnej na rękę, aniżeli w Polsce. Szanowni Państwo, w takich przepięknych miejscach jak ta Teneryfa widzimy przepiękne miejsce, cudowne, prawda, gdzie dzisiaj jest 21 stopni w nocy, 22, w dzień jest po 25, prawie 30 stopni, prawda, jest ciepło, miło, fajnie, prawda, nie trzeba witaminki D3, nieruchomości są 3-4 razy tańsze, szanowni Państwo, kredyty 2-3 razy tańsze, ogrzanie tego nic nie kosztuje, w Polsce kosztuje dziesiątki tysięcy w skali roku, szanowni Państwo, nieruchomości swoich. Jak to jest możliwe, że to tak właśnie się dzieje, że nam się wpaja, że w tak przepięknym miejscu jak Hiszpania niby jakieś życie jest gorsze, mimo tego, że tam trzeba płacić 2 razy więcej na rękę aniżeli w Polsce, a w tych sklepach, prawda, zagranicznych korporacjach francuskich, prawda, i nie tylko, już żywność jest w tej samej cenie co w Polsce. Szanowni Państwo, jak to jest możliwe, że nawet bułki w takim miejscu, gdzie się płaci 2 razy więcej, nie trzeba gazu, nieruchomości są tańsze, wszystko jest tańsze, prawda, nie jest zimno, nie trzeba butów na zimę, kurtek, kombinezonów, butów, prawda, tego wszystkiego.
Jak to jest możliwe, że dodatkowo w tych sklepach, które nam płacą dwa razy mniej, bagietki, bułki, woda, kawa, banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej, ziemniaki, piwo, wino, woda, czekolada, makaron, lody, wołowina, pasta do zębów, proszek do prania, Coca-Cola, ryż, mleko dla dzieci, jedzonko dla dzieci, ale nie Gerber, bo u nas Gerber jest tańsze, szanowni państwo, a nawet piersi z kurczaka, wieprzowina, snickersy, Marsy, Nesquik, kakao, ziemniaki, a nawet pomidory są w tej samej cenie co w Polsce, a nawet tańsze. No u nas tylko tańsze z tych wszystkich filmów żeśmy odnaleźli, szanowni państwo, herbatę. No można się ogrzać herbatką, jak drogie jedzenie. Szanowni państwo, jak na gaz nie ma, jak nie ma na drewno, na węgiel, szanowni państwo, jak nie ma na gaz, to możemy kupić sobie troszeczkę tańszą herbatkę, mamy od nich i mamy większy wybór, to się ogrzejemy. To nie dość, że nie trzeba jeść, no to się można napić herbatki, szanowni państwo, i można się nią ogrzać, to nie trzeba gazu zużywać i nie trzeba jeść, a co tam? U nas szynka tańsza, ale z szynkami to różnie, bo jedna szynka szynce nierówna, prawda? Szynki mamy tańsze, 20, 30, 40% w Polsce, tak, to prawda. Ja nawet lubię te szynki. U nas jest tańszy chleb, no i Gerber jest u nas tańszy, szanowni państwo, 20%, 30% nawet, bo u nas jest akurat chyba fabryka Gerbera. I ludzie pytają dalej, abym sprawdzał, sprawdzał, sprawdzał i pokazywał, bo nie wierzą, szanowni, że w tak przepięknym mieście jak to Santa Cruz de Tenerife na Wyspach Kanaryjskich, szanowni państwo, gdzie dzisiaj jest 25 stopni, proszę sobie wyobrazić, tu jest zimna Polska, szanowni państwo, tutaj mamy Teneryfa 26 w dzień, 26, 26, 25, 26, 26, codziennie 26, jakby ktoś po prostu ustawił temperaturę. A w nocy 21, 22, 21, 21, 21, 22, 22, 22. Tak właśnie jest na Teneryfie i ludzie się zastanawiają, jak to jest możliwe, że nam się wciska kity, że w Hiszpanii się jakoś ciężko żyje, jakoś niedobrze, jakoś niefajnie. Jak się tam ciężko żyje, szanowni państwo, jak w danym momencie Polacy zarabiają na rękę dwa razy mniej nominalnie, nieruchomości są tam 2-3 razy tańsze. Ogrzewać ich nie trzeba, szanowni państwo, nie trzeba butów na zimę, kurtek na zimę, wszystkiego na zimę nie trzeba. Dodatkowo kredyty są tańsze, a jedzenie już dawno jest tańsze w sklepach u nich, aniżeli u nas. Jak to jest możliwe? I dzisiaj sprawdzimy następny produkt, sprawdzimy, szanowni państwo, niepotrzebna nam do tego tłumaczka, tłumacz nam niepotrzebny, więc bo będziemy sprawdzać taki uniwersalny język światowy, czyli pizza. Pizza, szanowni państwo, pizza w Hiszpanii, zobaczmy, tutaj mamy pizzę w Hiszpanii, zobaczymy, po ile jest pizza w Alcampo, czyli w sklepie odpowiedniku Auchan w Hiszpanii, Alcampo, części Auchan. Szanowni państwo, zobaczmy w takim razie. Już niedługo mi się chyba skończy zasób na sprawdzanie cen w Auchan, bo chyba już wszystko sprawdziłem, co miałem sprawdzić. Dosłownie nawet nie wiem, co mam sprawdzać. Piszcie, szanowni państwo, w komentarzach, co mam sprawdzić i zobaczmy w takim razie, Po ile jest pizza w Auchan hiszpańskim? 3 euro, 3 euro, 3 euro, a to jest, szanowni państwo, to jest para pizza traditional. Wygląda jak zapiekanka, ale tam zapiekanek nie mają, zapiekanki są u nas. Czyli widzimy 12, 12, 13 zł, 13 zł, 9 zł, prawda? U nich pizza jest mniej więcej po 3 euraski, mniej więcej po 3 euraski, czyli około 13 zł, prawda? Widzimy, pizza nie jest tańsza aniżeli to wszystko 405 gram około, 400 gram około, czyli taka prawie półkilogramowa pizza. Czyli po 12-13 zł za jedną dużą pizzę. Może będą tańsze. O, proszę zobaczyć, tutaj są jeszcze tańsze. Tu mamy po 2,25, 2,25, 2,39, 2,94. Proszę zobaczyć, jakie tanie. 2,40. Tu są bardzo tanie pizze, widzimy. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube. Bardzo proszę o subskrypcję, bardzo mi są potrzebne. Bardzo proszę kliknąć sekundę, zabierze mi naprawdę, pomoże. Bo bardzo proszę o kliknięcie link poniżej do mojego angielskojęzycznego kanału. Tam też bardzo proszę o subskrypcję. Chciałbym nadawać na angielskojęzyczną dwumiliardową sferę YouTube'a ludzi słuchających po angielsku. Nie chodzi o Anglię, tylko o cały świat oczywiście. Bardzo proszę o subskrypcję. Kliknijcie łapeczki w górę i subskrypcję tego kanału, merytoryczny komentarz i przechodzę dalej. Patrzmy dalej, szanowni państwo, więc widzimy, że pizza jest nawet po 9 zł tania, taka 400-gramowa, taka gorsza, prawda? 400 zł. Proszę zobaczyć, 2,49 następne. Oj, tu w ogóle jakieś po 1,26. Może jeszcze tańsze znajdziemy. No, wybór pizz mają duży. Wybór pizz mają duży, czyli u nich pizza już zaczyna się za 9 zł. Po naszym kursie, bo dzisiaj 4,40 to 2,20 to jest 9 zł, prawda? No cała masa. Proszę zobaczyć, no cała masa. Cała masa pizzy po 9 zł po prostu, no. Po prostu pizza, u nich pizza kosztuje 9 zł, najtańsza, taka zjadliwa pewnie. Pewnie znajdzie się jakąś po 1,5 eurasa, jak ktoś by się uparł. No ale widzimy. Widzimy, co się dzieje. O, widzicie? Patrzcie, a nie, to mała taka, po funta 30, po euro 30, prawda? Po euro 30, 2,40, 2,40 widzimy. 2,54, 2,54, 1,88, ale to 250 gram. 2,15 widzimy. Bardzo dużo pizz jest.
Dobra, mamy pizzę, czyli w Hiszpanii pizzę sobie kupimy, jeżeli chcemy sobie coś szybko zjeść, pizzę kupimy za 9 zł, po prostu, za 2 euro. Za 2 euro i 20 centów. A co w Polsce, co w polskim Auchan, co w auchan, a nie alcampo hiszpańskim, proszę zobaczyć. No i mamy pizzę, tak, u nas pizza jest po 6,99, tylko to jest 300 gram, a nie 400. To jest 300 gram, tak, czyli trzeba, czyli 9 zł, tak, najtańsza. Proszę zrozumieć, że tam sprzedają te pizze po 400 gram. Więc tam widzicie, bo te pizze, które żeśmy oglądali, no to one są wszystko, proszę zobaczyć. 405 gram, 355, 375, te po 2 euraski, zaraz widzicie, po 390 gram, 360 gram. Czyli u nich pizza to jest takie 350-400 gram, prawda? Minimum, nie? 366, o jest jakaś po 330, ale te po 2 euraski, proszę zobaczyć. 400 gram, 340 gram, ale to jest droższa akurat, no ale ta tańsza, widzicie, 365, tak? Więc trzeba zobaczyć w takim razie u nas takie 300-400 gramowe. 400 gramowe, a tutaj mamy ile? 300 gram. Czyli 7 zł, czyli jakby dodać 100 gram, czyli 25% więcej z 7 zł, 25% więcej z 7 zł, tam jest, nie wiem, tam złoty 50 powiedzmy, prawda, no to 8,50, czyli 9 zł mniej więcej, czyli tyle samo, tylko że to jest najtańsza pizza auchan, tak? Czyli najtańsza pizza auchan kosztuje tyle, co tam najtańsze pizze, czyli 9 zł, idziemy dalej. Tutaj są za małe te pizze, widzimy, tu też jest, widzicie, tu jest 320 gram, a już 8 zł, czyli tyle samo co w Hiszpanii. Dobra, zobaczmy jakieś lepsze pizze i widzimy 8, widzicie, 8,59, tyle samo co w Hiszpanii, tylko że to taka najgorsza, najtańsza firmy, wiecie, auchan, nie? 8,89, widzicie, to jest cena hiszpańska, prawda? Pizza 4 sery cheese, ale to wszystko auchan, czyli taka najgorsza, 320 gram, proszę zobaczyć, 2 euro, lekko trochę mniej, 1,80, tak, tylko że to jest 320 gram, a nie 400, tak. Czyli pizza u nas właściwie w tej samej cenie, albo nawet droższa. Znajdźmy jakąś taką porządniejszą tą pizzę, prawda? No i widzicie, i dopiero tu jest pizza, najtańsza pizza auchan, tak? I ona jest po 11,98, czyli 2,70. I to jest dopiero 400 gram, za 2,70 eurasa, prawda? Po tym dzisiejszym niskim kursie, tak? Tutaj w ogóle, popatrzcie, o, ta jest tania, ale nie, bo to 300 gram, tak? Ale od kilograma jest dosyć tania, tylko że to taka pizza z szynką, to taka najgorsza, to taka, wiecie, najgorsze co może być. Znajdźmy jakieś takie pudełkowe. O, widzicie? Jest bistro pizza. Widzicie? 12,48, prawie 3 euro, 2,70, 2,80 euro, prawda? Proszę zobaczyć, tutaj mamy co? 2,40, czyli 12, 2, trzeba szukać po 9-10 zł, tak? Nie ma. Nie ma po 9, 10 zł, 11. Hiszpańska cena to jest 8, 9, 10, 11 zł, a u nas wszystkie 12, 13, widzicie? Tylko że u nas są 370 gram, no widzicie, a jak są 400 gramy, no to jest 2, 3, 3 euraski.
Nie ma, szanowni, no to jest na przykład tania, prawda? Bo to jest 2,50, czyli to jest taka hiszpańska cena. Tylko że to jest taka najgorsza. Margarita z pesto. Słona. Z najgorszym serem pewnie. Tak więc widzimy, okej, tak. Nie ma, szanowni państwo, nie ma u nas tańszych pizz, choć mogłyby być, nie ma. U nich pizza jest albo tańsza, albo w tej samej cenie. Koniec, kropka, szanowni państwo. Zapraszam do subskrybowania kanału tego na YouTube, o klikanie łapeczki w górę i już wkrótce zapraszam do następnego, na następną produkcję, ale abyście państwo nie zapomnieli o następnej produkcji, zapraszam do kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube wyśle państwu powiadomienie o najnowszym filmie na Formułę Nieruchomości. Zapraszam i do usłyszenia już wkrótce.